Początek nowego roku przyniósł nam ze sobą całkiem wyraźne ożywienie na szerokim rynku kryptowalut. Wzrastał Bitcoin, wzrastał Ether, wzrastało XRP i właściwie szeroki rynek altcoinów zyskiwał na wartości. Niestety w zdecydowanej większości przypadków wzrosty te dobiegły już końca. Bitcoin zatrzymał się na granicy grudniowych szczytów, XRP zatrzymało się na granicy kluczowej linii tendencji wyznaczającej górne ograniczenie obserwowanego od kilku miesięcy kanału spadkowego, a ostatnie dni przyniosły ze sobą już spadkowe odreagowanie. Czy więc te spadki są jedynie niewielką korektą, po zakończeniu której rynek kryptowalut powróci na ścieżkę wzrostów i Bitcoin będzie w stanie, tak jak prognozuje to Tom Lee z Fundstrat, sięgnąć poziomu 180 dolarów jeszcze przed końcem stycznia bieżącego roku, a być może to właśnie wzrosty z początku tego roku były tylko takim chwilowym odreagowaniem i wracamy właśnie na ścieżkę obserwowanego od miesięcy ruchu spadkowego. O tym wszystkim już za moment w najnowszym Krypto Czwartku, na który zapraszam Was bardzo serdecznie, ale po kolei. Zerknijmy sobie w pierwszej kolejności oczywiście standardowo na notowania Bitcoina, no bo tu zauważymy, że rzeczywiście począwszy od 1 stycznia, kiedy za jednego Bitcoina zapłacić trzeba było nieco ponad 87 tysięcy dolarów, aż do 5 stycznia, kiedy Bitcoin sięgał niemal 95 tysięcy dolarów, no pojawiło się bardzo wyraźne ożywienie. W wyniku tych wzrostów pierwsza kryptowaluta zdołała wybić powyżej takiego lokalnego punktu oporu w wysokości 89 tysięcy dolarów, natomiast cały ten rajd zatrzymał się na granicy 94 tysięcy dolarów, gdzie widzimy, że już w miniony wtorek pojawiła się pierwsza, wówczas jeszcze niezbyt silna presja podażowa, natomiast w trakcie środowego handlu Bitcoin taniał o ponad 2400 dolarów, a w czwartek przed południem traci kolejne 1100 dolarów. No i teraz jakie perspektywy są przed nami? Tu możemy podzielić sobie na perspektywy moje, bazujące na analizie wykresu tego, co dzieje się z ceną, no oraz na projekcje innych, te bardziej bycze projekcje, można by powiedzieć wprost. Jeżeli chodzi o stronę czysto stricte techniczną tak naprawdę, to warto zwrócić tutaj uwagę, że to, co obserwujemy nie od tygodnia, nie od początku tego roku, ale właściwie od połowy listopada, to jest nic innego jak klasyczna konsolidacja. Bitcoin utrzymuje się w zakresie między 84,5 a 94 tysiące dolarów, naprzemiennie spadając, wzrastając, spadając, wzrastając, spadając, wzrastając. I konsolidacje z czysto technicznego, takiego statystycznego wręcz powiedziałbym punktu widzenia, są formacjami korekcyjnymi. Wynika to przede wszystkim z tego, że owszem, nie zawsze, ale jednak statystycznie częściej rynek wybija z tego typu układów w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Więc jeśli w kontekście samego Bitcoina zwrócimy uwagę na to, że Wcześniej, od połowy października do drugiej połowy listopada, notował on całkiem wyraźny ruch spadkowy i dołożymy do tego konsolidację będącą formą korekty, to jednak przynajmniej ze statystycznego punktu widzenia wzrastają nam ryzyka tego, że Bitcoin może z tego zakresu wybić dołem i może kontynuować tendencję spadkową. Tego typu spadki mogłyby sięgnąć poziomu kwietniowych minimów. Oczywiście mam na myśli minima z kwietnia ubiegłego roku, ewentualnie jeszcze wierzchołki z marca 2024, no bo to jest taki kolejny naprawdę istotny punkt wsparcia, a więc możemy tutaj śmiało mówić o takiej strefie między 73 a 75 tysięcy dolarów za jednego bitcoina. Notabene to są okolice średniej ceny, po jakiej Strategy Mike'a Saylora ma swoje, czy posiada swoje bitcoiny zakupione, więc to by był bardzo ciekawy punkt zarówno z punktu widzenia analizy samego wykresu, jak również z punktu widzenia zachowania dużych graczy w sytuacji takiej trochę podbramkowej, kiedy cena posiadanych przez nich aktywów wraca do poziomu, po którym oni te aktywa nabywali, więc no, technicznie byłoby to bardzo ciekawe zjawisko. Natomiast 73-75 tysięcy dolarów to nie jest wcale najbliższe wsparcie. Najbliższe wsparcie, na które możemy zwracać uwagę, zlokalizowane jest bowiem już w okolicy 89 tysięcy dolarów i też bym go w żaden sposób nie lekceważył. Bariera była ładnie testowana w pierwszej połowie grudnia, później w drugiej połowie grudnia stanowiła naprawdę ciekawy punkt oporu, więc 89 tysięcy dolarów to jest wsparcie numer 1, od którego też Bitcoin technicznie mógłby odbić. Jeśli przełamiemy tę granicę, no to kolejnym wsparciem jest bariera 84 500 dolarów, czyli wsparcie wyznaczające dolne ograniczenie całej tej konsolidacji, o której mówiłem. No i teraz, jeżeli chodzi o wybicia z konsolidacji, to owszem, są statystyki, które wskazują, że są to układy korekcyjne, a więc perspektywa wbicia w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem jest tutaj większa. Natomiast nie ma absolutnie żadnych reguł, zasad, czy nawet teorii, które określałyby moment wybicia z konsolidacji. Czyli z jednej strony Bitcoin mógł wybić już w połowie grudnia z tego zakresu dołem, mógłby wybić tutaj przy kolejnym podejściu dołem, a być może odbije, wzrośnie, spadnie, wzrośnie, spadnie i dopiero za jakiś czas z tego zakresu będzie wybijał dołem. Historia zna przypadki konsolidacji krótkich, historia zna przypadki konsolidacji długich. Dla przykładu w roku 2023 Bitcoin utrzymywał się w konsolidacji przez pół roku. Od połowy marca do połowy października. Były wzrosty, były spadki, były wzrosty, były spadki, były wzrosty.
i wybicie górą w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Kolejną formacją korekcyjną na Bitcoinie był flaga, właściwie kanał, ale kanał będący częścią flagi, który obserwowaliśmy w roku 2024, czyli najpierw mieliśmy silny maszt wzrostowy, równoległy kanał spadkowy, z którego Bitcoin wybijał. I tu znowu ten zakres korekty był obserwowany od marca aż do października. No teraz wiadomo, będzie to inaczej, bo to odbicie nie zaczęło się w marcu, tylko zaczęło się już w połowie listopada. Czy ono będzie trwało pół roku, tak jak miały miejsce te korekty w 2023 czy 2024? Zaryzykuję stwierdzenie, że nie, że tak długo trwać to nie będzie. I co do zasady jest jedna zmienna, na którą warto w tego typu przypadkach zwracać uwagę. To jest zakres samego ruchu korekcyjnego. Jak zwrócicie uwagę, to zakres tego kanału z 2024 roku był większy niż zakres tej konsolidacji, w której Bitcoin utrzymuje się aktualnie. W związku z czym szacuję, że wybicie nastąpi szybciej, ale niekoniecznie musi nastąpić dziś, jutro czy pojutrze. Warto też zdać sobie sprawę z tego, że o tym, iż Bitcoin może z tego zakresu wybić dołem, przemawia jedynie czysta statystyka, czyli coś, co dzieje się na rynku częściej, ale nie dzieje się zawsze. W związku z czym nie można zero-jedynkowo uznać, że Bitcoin na pewno spadnie poniżej 84 500 dolarów, ale nie wzrośnie ponad 94 tysiące dolarów. Taki wzrost też technicznie byłby możliwy. No i teraz pytanie, czy wzrost powyżej 94 tysięcy dolarów i wybicie z tej konsolidacji górą byłoby, czy powinno być postrzegane jako jakiś taki iście byczy sygnał sugerujący zmianę tendencji, zmianę nastawienia rynku i próbę przejęcia kontroli nad rynkiem Bitcoina przez kupujących, przez byki. No i otóż z technicznego punktu widzenia nie. Dlatego, że z technicznego punktu widzenia do zmiany tendencji dochodzi w momencie, w którym rynek wybija nowe, wyższe wierzchołki. I to jest duża bolączka analizy technicznej, dlatego że jest to analiza opóźniona. W tym przypadku całkiem wyraźnie opóźniona, dlatego że jak przeanalizujemy sobie strukturę ostatniego ruchu spadkowego, no to mamy oczywiście jakiś wierzchołek, dołek, wierzchołek, dołek, wierzchołek, dołek. W związku z czym ostatnim, najniżej położonym wierzchołkiem tendencji spadkowej jest ten z 11 listopada. Te wierzchołki nie są aktualnie brane pod uwagę. One mogą być brane pod uwagę w przyszłości, natomiast żeby jakiś punkt mógł zostać uznany za najniższy wierzchołek tendencji spadkowej, to po jego osiągnięciu Bitcoin musi wybić nowe dołki. Czyli jak mieliśmy ten wierzchołek, tu były dołki, jak one zostały wybite, no to automatycznie ten wierzchołek stał się najniższym. Tu mamy wierzchołek i on może awansować na ten najniższy wierzchołek tendencji spadkowej w sytuacji, w której Bitcoin osunąłby się poniżej minimum z 21 listopada. Dopóki to się nie wydarzy, te wierzchołki nie są brane w ogóle pod uwagę. A wybicie z konsolidacji górą mogłoby w naturalny sposób wydłużyć czas trwania tej korekty i zwiększyć jej zakres, doprowadzając w naturalny sposób do klasycznego retestu wcześniej pokonanego wsparcia. Mówi o tym zasada zmiany biegunów. Ona tłumaczy, że jeżeli jakiś poziom w przeszłości był testowany jako wsparcie, tak jak na przykład granica 106 450 dolarów w połowie października, to po wybiciu jest testowany od drugiej strony jako opór, co nastąpiło właśnie w pierwszej połowie listopada. No i mamy bardzo ciekawą granicę na Bitcoinie w rejonie 101 tysięcy dolarów, która była testowana jako wsparcie już w maju, dwukrotnie w czerwcu, raz jeszcze w listopadzie. Została wybita dokładnie 13 listopada i do dziś Bitcoin nie wrócił w rejon tego zakresu, w związku z czym gdzieś perspektywa takiego nieco większego wzrostu jest, ale w dalszym ciągu ta zwyżka, nawet jeśli rzeczywiście się zmaterializuje i Bitcoin sięgnie 100 czy 101 tysięcy dolarów, z technicznego punktu widzenia nie będzie sygnalizowała zmiany trendu ze spadkowego na wzrostowy. W dalszym ciągu Bitcoin utrzymuje się na trajektorii spadków i w mojej ocenie ryzyko zjazdu do poziomu 73-75 tysięcy dolarów jest całkiem spore. Natomiast bardzo ciekawe dane na temat rynku i tego, co robią inwestorzy, przedstawiła w ostatnim czasie platforma Santiment, bo ona zwraca uwagę, że duzi gracze, wieloryby, czyli ci, którzy posiadają od 10 do 10 tysięcy bitcoinów, oni od połowy grudnia systematycznie zwiększają swoje zasoby bitcoina, podczas gdy drobni inwestorzy, czyli ci, którzy w swoich portfelach posiadali czy posiadają poniżej 1/100 bitcoina, oni realizują zyski, oni z rynku wychodzą. Czyli mamy taką strukturę, gdzie duzi gracze, ci, którzy mają duże kapitały, duże portfele, oni kumulują, akumulują i wręcz nawet zwiększają swoją ekspozycję na bitcoina, wykorzystując ten dip do tego, żeby obkupić się taniej, a ulica, tak to nazwijmy, drobni inwestorzy jednak trochę przestraszeni obecnymi spadkami uciekają z tego rynku. Jest to klasyczna struktura charakteryzująca raczej początek trendu wzrostowego, a nie spadkowego, więc zobaczymy, jak ta tendencja się utrzyma. Tu jest wykres, który to też bardzo ładnie obrazuje, jak te zmiany w układzie sił między inwestorami dużymi a małymi występowały. Jeżeli chodzi o perspektywę wzrostów, no to tu bardzo śmiała prognoza ze strony Toma Lee z Fundstrat. To jest w ogóle ciekawy case, dlatego że Fundstrat jako takie, jako instytucja w ostatnim czasie analitycy Fundstrat zaprezentowali projekcję dla Bitcoina przedstawiającą raczej założenia prospadkowe. W ich ocenie pierwsza połowa 2026 roku przebiegać może raczej pod dyktando spadków i dopiero w drugim półroczu Bitcoin może zdołać odbić. Natomiast Tom Lee w ostatnim czasie przedstawił bardzo śmiałą projekcję. Ona wskazuje na 180 dolarów 28 dni, ale tak naprawdę gdybyśmy chcieli być precyzyjni, to już jest mniej niż 28 dni, dlatego że to była projekcja zakładająca w chwili wypowiadania jej przez Toma Lee, że cena bitcoina się podwoi i stąd ta wartość właśnie 180 dolarów, bo on to mówił w chwili, w której bitcoin kosztował około 90 tysięcy dolarów i ma się podwoić do końca stycznia bieżącego roku. A teraz jeżeli chodzi o argumenty, dlaczego w jego ocenie Bitcoin będzie zyskiwał, no to tutaj porusza między innymi kwestię reakcji rynku na zmiany na przykład w polityce monetarnej, w zwiększaniu apetytu na ryzyko wśród inwestorów, no i do tego, że inwestorzy jednak w okresie zmian monetarnych mogą zacząć poszukiwać aktywów o wysokiej becie względem rynku. A jeżeli chodzi o zmiany monetarne, no to póki co wszystko zaczyna układać się w dobrą stronę. Ja tylko przypomnę, że amerykańska Rezerwa Federalna jest po 6 obniżkach stóp procentowych. Pierwsze 3 miały miejsce między wrześniem a grudniem 2024 roku. Kolejne 3 miały miejsce między wrześniem a grudniem 2025 roku. No i rynki finansowe aktualnie na rok 2026 wyceniają szansę na dwie kolejne obniżki stóp procentowych. Pierwsza miałaby mieć miejsce z końcem kwietnia, na drugą natomiast mielibyśmy poczekać do końcówki lipca, przynajmniej takie są aktualne szacunki. To, czy Rezerwa Federalna będzie w stanie stopy procentowe obniżyć tak, czy bardziej agresywnie, to oczywiście zależne będzie od napływających danych gospodarczych. No i te dane póki co zaczynają przemawiać na korzyść rzeczywiście dalszego luzowania polityki monetarnej. Bardzo ciekawe dane możemy poznać tak naprawdę w tym i w przyszłym tygodniu, bo już w najbliższy piątek, czyli jutro, BLS, a więc Amerykańskie Biuro Statystyki Pracy, opublikuje najnowszy raport Non-Farm Payrolls i to jest raport obrazujący kondycję rynku pracy. Konsensus ekonomistów zakłada, że zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym utrzyma się na poziomie 60 kilku tysięcy i to są wyniki słabe. 60 kilka tysięcy to naprawdę są wyniki relatywnie niskie z punktu widzenia historii. Gdybyśmy mieli odczyty w przedziale, nie wiem, 180, 200, 250 tysięcy, to by oznaczało jakieś takie ożywienie na rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, ale wyniki na pułapie 60 kilku tysięcy o niczym takim nie świadczą, mimo tego, że w ocenie ekspertów stopa bezrobocia może symbolicznie spaść z poziomu 4,6 do 4,5%, więc zobaczymy, jak te dane wypadną finalnie. Ta publikacja przewidziana jest na jutro na godzinę 14:30, natomiast w przyszłym tygodniu poznamy dane inflacyjne. W przyszłym tygodniu, czyli we wtorek mam na myśli. No i tutaj jeszcze prognoz nie znamy, one najpewniej wraz z początkiem nowego tygodnia się pojawią. Natomiast ja tylko przypomnę, że inflacja konsumencka bardzo wyraźnie w Stanach Zjednoczonych w ostatnim czasie spowolniła, spadając z poziomu 3% do 2,7% jeśli chodzi o główny wskaźnik CPI i 2,6% jeśli chodzi o inflację bazową, czyli tę, która pomija ceny energii i ceny żywności. Teraz równolegle sytuacja, w której rynek pracy dalej wykazuje oznaki spowolnienia i poważną sytuację, i spadająca inflacja konsumencka, która nie jest jakąś taką barierą dla rezerwy federalnej, to jest sytuacja optymalna. Jeśli to się utrzyma, czyli rynek pracy nagle nie dozna jakiegoś magicznego ożywienia, a inflacja dalej kontynuowałaby te spadki, które obserwowaliśmy ostatnio, no to mogłoby dać rezerwie federalnej zielone światło do tego, aby rzeczywiście stopy procentowe obniżać. No i w teorii, niekoniecznie w praktyce, ale w teorii obniżki stóp procentowych mogą zwiększać wśród inwestorów apetyt na ryzyko. To tłumaczy na przykład, dlaczego na Wall Street mamy hossę, dlaczego amerykańskie indeksy giełdowe wybijają nowe ATH. Natomiast jeszcze do niedawna oczekiwalibyśmy, że na fali obniżek stóp procentowych zyskiwać będzie także rynek kryptowalut. No tymczasem ten przestał dodatnio korelować z amerykańskim rynkiem akcji i w ostatnim czasie zamiast wzrostów obserwujemy tutaj spadki i coś, co wpływało na bitcoina w poprzednich latach, tak naprawdę mam na myśli nawet okres 24 czy pierwszej połowy 2025 roku, czyli wszelkiego rodzaju dane makroekonomiczne ze Stanów Zjednoczonych, dziś, przynajmniej od kilku miesięcy, nie mają dla bitcoina większego znaczenia. Miejmy nadzieję, że to się zmieni, bo to bardzo mocno ułatwia analizę samego rynku. No, jeżeli rynek nie reaguje na tego typu dane, to podaję je jako formę ciekawostki. Warto mimo wszystko śledzić, żeby obserwować, co się ewentualnie będzie działo. I jeżeli chodzi o samego bitcoina, to to, co jeszcze uderza w nasze zyski, jeżeli jesteśmy w Polsce, zarabiamy w polskich złotych, inwestujemy w polskich złotych, to jest oczywiście siła polskiego złotego. Tego też w żaden sposób lekceważyć nie można, dlatego że wzrost kursu złotego w relacji do dolara amerykańskiego no uderza w wyniki finansowe inwestorów lokujących swój kapitał na rynkach wycenianych w dolarze. Czyli jak ktoś inwestuje na Wall Street, kupując sobie, nie wiem, ETF-y na S&P 500 na przykład, albo inwestuje w bitcoina, który też wyceniany jest właśnie głównie w dolarze, no to to bezpośrednio uderza w nasze wyniki finansowe i dlatego patrząc sobie na przykład na amerykański indeks S&P 500, to widzimy, jak wysoko on jest i o ile jest wyżej niż był przed rokiem, ale patrząc na ETF, na amerykański indeks S&P 500 ETF wyceniany w euro w przeliczeniu potem na wynik w złotych, no to okazuje się, że wcale już tak dobrze to nie wygląda, że ta stopa zwrotu nagle jest jakby zauważalnie niższa, a to wynika przede wszystkim z kondycji dolara amerykańskiego. I teraz mówię o tym przede wszystkim dlatego, że dolar na przestrzeni ostatniego roku bardzo wyraźnie potaniał. W połowie stycznia ubiegłego roku, dokładnie 13 stycznia, za jednego dolara zapłacić trzeba było ponad 4 zł i 19 groszy. Aktualnie ten sam dolar kosztuje poniżej 3 zł i 61 groszy.
I niewiele wskazuje na to, żeby w najbliższym czasie te tendencje na parze USD PLN miały ulec jakiejś wyraźnej zmianie. Co prawda, ostatnie dni przyniosły nam ze sobą wzrostowe odreagowanie, ale momentum tego odbicia jest tak skromne, że bardziej przypomina formę korekty, po zakończeniu której jednak dolar mógłby wrócić na ścieżkę spadków. Obniżki stóp procentowych przez Rezerwę Federalną również taki scenariusz mogą w naturalny sposób napędzać. No a analitycy wprost obniżają swoje prognozy dla pary USD PLN i najniższe wyceny, jakie w ostatnim czasie się pojawiły, zakładają, że w horyzoncie kolejnych miesięcy dolar potanieć może nawet do 3 zł i 40 groszy. My natomiast zerknijmy dalej, zwróćmy uwagę na to, co dzieje się na notowaniach Ethereum. A tu oczywiście początek roku, bardzo ładne wzrosty. 1 stycznia Ether zyskiwał ponad 1%, ale drugiego już 4% i tym samym udało się wybić powyżej granicy 3000 dolarów. Wzrosty zbliżyły się do granicy grudniowych maksimów, natomiast sesja środowa przyniosła nam ze sobą niemal 4% spadki. Czwartkowe przedpołudnie również przynosi nam ze sobą spadki i zakładam, że w najbliższym czasie Ether doświadczy retestu pokonanego ostatnio oporu, czyli granicy 3020, 3030 dolarów. Jeśli wy natomiast chcecie inwestować na rynku kryptowalut, czy to w Bitcoina, czy w Ether, czy w XRP, do którego za chwilę jeszcze sobie dojdziemy, to ja oczywiście przypominam, że partnerem naszego kanału jest giełda OKX, która wystartowała z bardzo ciekawą karnawałową kampanią i to jest kampania, w ramach której możecie zdobyć nawet do 150 dolarów, w sensie USDC, ale do 150, czyli to jest jakieś 540-550 zł, mniej więcej według aktualnego kursu. I jedyne, co musicie zrobić, to po prostu mieć założone konto. Możecie założyć nowe konto, korzystając z linku w opisie pod tym materiałem, albo jeżeli już takie konto macie, to to też jak najbardziej jest ok, bo to jest kampania dla zarówno nowych, jak i już aktywnych klientów, którzy przeszli weryfikację KYC, pobrali aplikację i tak naprawdę to, ile dostaniecie, bo to jest do 150 USDC, to jest zależne od poziomu wpłaty depozytu, którą zrealizujecie. Wszystkie szczegóły, wszystkie informacje na temat tych progów, tych widełek, w których możecie się znaleźć, zamieszczamy Wam w opisie materiału, więc zerknijcie tam i działajcie śmiało, bo to właściwie są darmowe pieniądze, które po prostu z ziemi można podnieść, tak obrazowo mówiąc. Natomiast jeżeli chodzi o samo Ethereum, to tu też przychodzę do Was z pewną ciekawostką, dlatego że Token Terminal poinformował, iż w czwartym kwartale 2025 roku wartość transferów stablecoinów w sieci Ethereum wyniosła 8 bilionów dolarów. Dla porównania w drugim kwartale ubiegłego roku były to 4 biliony dolarów, więc wzrost jest zauważalny. No i to pokazuje rosnącą siłę samego blockchaina.
No i to bardzo pozytywnie wpływa, bo w mojej ocenie pokazuje wprost, że nie mówimy tylko o aktywach, które są wykorzystywane stricte spekulacyjnie, ale jednak Ether ma to realne zastosowanie i myślę, że to długoterminowo będzie go bronić, nawet jeśli w krótkim terminie kurs będzie doświadczał jeszcze jakichś przecen, to myślę, że w długim terminie to bardzo pozytywnie może na Ethereum wpłynąć, choć w najbliższym czasie trzeba jednak zdawać sobie sprawę z tego, że kolejne dni, a być może kolejne tygodnie mogą przynieść nam ze sobą dalszą przecenę na notowaniach Ethereum. No i zerknijmy sobie jeszcze na XRP. To jest projekt, który w ostatnim czasie był na ustach wielu, wielu interesowało się XRP, no i rzeczywiście XRP bardzo ładnie odbił. Od 1 stycznia do 5 stycznia wzrost z poziomu dolara 82 do dwóch dolarów 36, 37 centów. Natomiast z technicznego punktu widzenia warto zwrócić uwagę, że cała ta zwyżka zatrzymała się na granicy bardzo ciekawej linii tendencji wyznaczającej górne ograniczenie obserwowanego już właściwie od połowy lipca ubiegłego roku równoległego kanału spadkowego. Mieliśmy spadki, wzrosty, spadki, wzrosty i tak dalej. Był test tej linii w lipcu, był test tej linii w październiku, no i był test tej linii także teraz. I to właśnie w tej wysokości w miniony wtorek pojawiła się wówczas jeszcze niewielka presja podażowa, większa była obserwowana wczoraj, kiedy XRP taniało o 6%, no i dzisiejsze przedpołudnie też przynosi nam tendencję spadkową. Jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, a zakładam, że szanse na to są bardzo duże, to w najbliższym czasie XRP mogłoby doprowadzić do retestu ostatnio pokonanego oporu, czyli granica dolara 96 centów. Myślę, że może jak najbardziej zostać przetestowana, natomiast jeśli się tu nie zatrzymamy, to kolejne wsparcie mamy w okolicy dolara 80 centów i niżej dolar 66, więc te najbliższe dni mogą niestety wyglądać raczej spadkowo niż wzrostowo. Jestem bardzo, bardzo ciekaw tego, jak szeroki rynek kryptowalut, ale uderzam tutaj bardziej w kierunku samego Bitcoina, reagować będzie po pierwsze na, czy w ogóle zareaguje na jutrzejsze dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, wtorkowe dane inflacyjne ze Stanów Zjednoczonych i czy te dwie publikacje przyczynią się do jakiejkolwiek rewizji oczekiwań względem przyszłych działań monetarnych Rezerwy Federalnej. Jeśli tak, to na pewno Was o tym poinformuję w przyszłym tygodniu w kolejnym Krypto Czwartku. Na dziś to już wszystko. Jeśli materiał się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie ten kanał i koniecznie w komentarzu dajcie znać, czy są jakieś kryptowaluty, które chcielibyście, abym przyjrzał się w przyszłym tygodniu. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!